Przed nami najkrótsza noc w 2025 roku, noc z 21 na 22 czerwca. Na północy kraju potrwa zaledwie 6 godzin i 45 minut, na południu będzie o godzinę dłuższa. Zanim przejdziemy do prognozy pogody, to na początek trochę magii. Noc Kupały, noc, która łączy ogień i wodę, kobietę i mężczyznę. To prasłowiańskie święto obchodzone w czasie przesilenia letniego, święto miłości, oczyszczenia, tańców przy ogniu, puszczania wianków na wodę oraz szukania legendarnego kwiatu paproci. Skąd nazwa tego święta? Niektórzy wywodzą ją od imienia słowiańskiego bóstwa miłości, Kupały, inni wiążą z rosyjskim słowem oznaczającym kąpiel. Dla mnie osobiście bliższa jest ta pierwsza wersja. Jestem ciekawa, co wy wybierzecie. Bóstwo miłości czy kąpiel? Piszcie w komentarzach. W czasach chrystianizacji obchody tego święta połączono z obchodami ku czci świętego Jana Chrzciciela i do dzisiaj to święto znane jest jako Noc Świętojańska. Obchodzone jest w Wigilię świętego Jana, to jest w nocy z 23 na 24 czerwca. Ale my wróćmy teraz do Nocy Kupały, to jest nocy z 21 na 22 czerwca. Tej nocy Polska będzie w zasięgu wyżu, a to oznacza pogodną noc bez opadów. Wieczór jeszcze dość ciepły, na krańcach wschodnich od 15 do 18 stopni Celsjusza, na krańcach zachodnich około 22. Natomiast ranek no już niestety chłodniejszy, z temperaturą 7-11 stopni na wschodzie do około 13-15 stopni na zachodzie. Wiatr na ogół słaby, zmienny. Niezależnie od tego, jak i gdzie spędzisz tę noc, na pewno warto na chwilę się wtedy zatrzymać, połączyć z naturą. Życzę Wam wszystkim bardzo przyjemnego weekendu, niezwykłej nocy Kupały. No i cóż, do zobaczenia.